Siedzi. O kurde. O kurde. I nie jest to mała ryba. Ty... Ale walka. Chodź. Nie wiem, to chyba wzdręga jest. Muszę jej trochę popuścić. Jeszcze. Dobra. Mo- a mogłem wziąć podbierak. Nie spodziewałem się, że dzisiaj będą aż tak duże ryby. I nie. I to jest jaź albo kleń. I to taki całkiem spory. O kurde. Totalnie się nie spodziewałem, że dzisiaj takie ryby wpadną. Patrzcie. Patrzcie. To jest, nie wiem ile to ma, to ma z trzydzieści pięć centymetrów, więc bardzo przyzwoicie. Ja to muszę wyhaczyć. Jaź albo kleń. Ja, nie wiem, trzydzieści pięć ma, zobaczcie. Jaka ryba. Totalna niespodzianka jak dla mnie taka ryba. Drugi w życiu jaź, ale jaki ogromny. Jeśli to był jaź w ogóle. O, patrzcie. O, o, odpływaj, kolego. Jak odpłynął, jaka ryba.